Siema, z tej strony Cezar i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie, możemy wykorzystać nasze tokeny, jeżeli chodzi o karty wieloznaczne, co oznacza, że dzisiaj otwieramy paczkę 10 razy 85+. Oprócz tego dostaliśmy strasznie dziwną paczkę w sklepie, ponieważ można powiedzieć, że jest to standardowa paczka za 50 tysięcy plus Inform, który znając życie będzie kosztował z jakieś kolejne 10 oraz dostajemy żeton. Kosztuje to 95 tysięcy, a patrząc na FIFA Points kosztuje to mniej niż paczka za 45 tysięcy, więc no typowo jest to zrobione po to, żeby ludzie kupili FIFA Points, żeby wykorzystali FIFA Points na to, a nie monety. No ja raczej tego nie będę potrzebował, więc nie będę z tego specjalnie kupował, ponieważ 15 żetonów mam. Aktualnie w sumie mam 14, ale dzisiaj w wyzwaniach dostaliśmy paczkę. Paczkę za 50 tysięcy, która jest do zrobienia. Razem oczywiście z żetonem. Jeżeli chodzi o wymagania na tą paczkę, nie są one wysokie, są raczej standardowe, jeżeli chodzi o te lepsze paczki, bo jest to 80 oceny, możemy to zrobić tak naprawdę z jednej ligi. Ja tutaj wykorzystałem wszystkie karty niewymienne, jakie miałem po prostu w klubie, więc mam tą paczkę za 0, a dostajemy od razu jeszcze token. Więc to możemy sobie przepalić i od razu sobie przejdziemy do wykorzystania naszych żetonów. Przepalamy pierwsze 7 kart i kolejne 8, co daje nam oczywiście wykonane zadanie i dostaliśmy naszą paczkę 85+. Więc możemy przejść do sklepu i zaczynamy oczywiście od paczki za 50 tysięcy. Lecimy z paczką 83+ gwarantowane. Czy dostaniemy tutaj walkout? Nie mamy walkoutu, mamy Danię, mamy bramkarza, więc mamy 85 Schmeichela. Patrząc na to, jakie były wymagania i na to, jakie prawdopodobnie tutaj jeszcze karty dostaniemy, no to można powiedzieć, że wyszliśmy w miarę na plus. Wymagania były niskie, mamy kolejną 83, tu 84, więc naprawdę wymaganiowo je było ok. No i to, co najważniejsze dla nas, paczka 10 razy 85+. Dzisiaj, jeżeli chodzi o karty zimowe, dostaliśmy jeszcze Ibrahimowicza, Maignana, jak i Azpilicuetę. Nie przeglądałem tych kart, jeżeli chodzi o statystyki, ale jeżeli przecieki się sprawdziły, a raczej się sprawdziły, to Ibra pewnie masz 90 tempa plus, więc trafienie takiego Ibry tutaj naprawdę byłoby czymś świetnym. Jeżeli trafię chociaż jedną kartę zimową, już będzie ok, bo ostatnio, jeżeli chodzi o szczęście, to go nie ma, po prostu go nie ma, więc może odbije się tutaj. Otwieramy tą paczkę, no i zobaczmy, czy mamy kartę zimową? Nie mamy. Mamy Włocha, napastnika i mamy Immobile. Oprócz Immobile, co tutaj dostaniemy w środku?
Dobra, mamy jednak walkout, bo myślałem, że te karty się wyświetlają, a jednak się nie wyświetlają. I dlaczego Taremi jest dopiero teraz na rynku? Nie mam pojęcia. Ma 4x4, ze statystyk wygląda nawet dobrze. Wiadomo, nie połączę go, bo nie gram ligą portugalską, ale naprawdę wydaje się być grywalny. Oprócz niego Hakimi, który może wejść do składu, Marquinhos, jeszcze 3 walkouty, więc ta paczka, jak na początku wydawała się naprawdę średnia, wyszła na nawet dobrą. Więc te karty weźmiemy do klubu i sprawdzimy, czy może jeszcze jakieś karty, jeżeli chodzi o karty zimowe, wyszły. No i tak jak myślałem, Ibrahimowicz, Maignan, jak i Azpilicueta to nie są jedyne karty, które dzisiaj dostaliśmy, bo dostaliśmy, tak jak widzieliśmy wcześniej w paczce, Taremiego, dostaliśmy Delaney'a, nie wiem, czy dokładnie tak to się wymawia, oraz jeszcze Tezę. Tezę wygląda naprawdę solidnie i jest to kolejny środkowy obrońca, który może być bardzo, ale to bardzo grywalny. Więc ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka. Paczka w podsumowaniu wyszła naprawdę ok i w końcu udało się trafić jakąś kartę zimową, więc ja jestem w miarę zadowolony i mam nadzieję, że reszta kart po prostu przyda się do jakiegoś wyzwania w przyszłości. Ja dziękuję Wam za obejrzenie tego odcinka, no i widzimy się w kolejnym. Siema!